Witam wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest piątek, pierwszego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, a to jest sklep z Fortnite. Ja jestem Kocur i postaram się wam troszkę o tym sklepie opowiedzieć. Dzisiaj mamy ciekawostkę. Zaczyna się seria eventów e, poświęcona współpracy Marshmello z Epiciem. Marshmello to jego prawdziwe imię to Christopher Comstock, jeżeli się nie mylę. To amerykański D J, producent filmowy i muzyk, który jest dosyć popularny w Stanach Zjednoczonych. Nagrał trzy płyty do tej pory, z tego co się nie, jeżeli się nie mylę, one mają tytuł Joytime, ale te płyty tam miał, był, miał kilka przebojów, bardzo, dosyć długo były na pierwszym miejscu billboardów, znaczy na to, top, na topowych miejscach list przebojów w Stanach. Widać, że tutaj została, została podpisana jakaś konkretna współpraca. Do tego ma być, do tych skinów, znaczy związanych z tym, z tym muzykiem. Jest, oczywiście on również jest youtuberem, który ma dwadzieścia pięć milionów subskrybentów, więc całkiem konkretna, konkretna kariera. Zaczął stream, streamować i zaczął produkować materiały w dwa tysiące piętnastym roku, więc w ciągu trzech lat, trzech, czterech lat bardzo, bardzo mocno się wybił. W każdym razie widać, że ta współpraca na pewno mu bardzo, bardzo mocno pomoże i bardzo, mu, bardzo go rozwinie. I to jest bardzo ciekawa rzecz, że taka rzecz, <coughs> że taka rzecz się dzieje dla, dla influencera, dla muzyka, dla D J-a. Pierwszy chyba taki, taka cross, crossowa współpraca Epica i Fortnite'a z indywidualną gwiazdą. W każdym razie jest to bardzo fajnie wymyślone, do tego będzie cały, cały event, będą, będą zadania do zrobienia i tak dalej. Także mamy Marshmello lotnie, Marshmello skin reaktywny, który będziemy mogli zmieniać, świeci przy muzycznych emotkach. Do tego mamy emotkę, którą możemy sobie kupić i Marshmello będzie się świecił. Co jeszcze mamy w dzisiejszym sklepie? Mamy D J, D J Lamkę z plecaczkiem, oczywiście w formie kuli. Opolizujący kilof. Wszystko jest takie dzisiaj trochę dyskotekowe i, i muzyczne. Latarnia Fortnite. Latarnia Fortnite. Zarzuć basy.
Jeden z fajniejszych muzycznych emotek, przynajmniej ja tak uważam. No oczywiście nie wszystkim się musi podobać. Mamy do rytmu. Tak jak mówiłem, wszystko jest troszeczkę w tym sklepie poświęcone muzyce i, i stylowi disco i nie tylko. I neonowa lotnia też taka. Bardzo w klimacie. No dobrze. I to jest sklep na piątek trzydziestego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. <clears throat> Ja jestem Kocur. Jeżeli ten materiał wam się podobał, zostawcie linka, zostawcie lajka, zostawcie łapkę, żeby dostawać następne. One będą się pokazywały codziennie o szóstej rano. Także będziecie wiedzieli, co jest w sklepie. Zawsze będę się starał wam jakąś ciekawostkę o tym powiedzieć. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny. Trzymajcie się. Hej, hej.